Wyjątkowa mozaika powstała przy windzie w Domu Pomocy Społecznej w Jaworznie dzięki zaangażowaniu księdza Mirosława Toszy oraz całej wspólnoty Betlejem. Wyjątkowość mozaiki jest dużo większa, niż się wydaje, o czym przekonuje ksiądz Tosza.
To jest związane bezpośrednio z wizytą świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, karmelitanki, która tu już była w 2016 roku, kiedy były Światowe Dni Młodzieży. Natomiast w tym roku obchodzimy 150. rocznicę jej urodzin, 100. rocznicę beatyfikacji. I Teresa ma taki słynny tekst w swoich rękopisach o schodach i windzie. Nie? Mniej więcej mówi tak, że bardzo pragnie świętości, że świętość rozumie jako normalność, jako rozwój swojego życia, tak jak Pan Bóg tego oczekuje. I mówi, jak się porównuje z wielkimi świętymi, to wypadam przy nich jak małe ziarenko przy górze piasku. Nie? I mówi, wielcy święci zdobywają tą świętość mozolnie, wspinając się po schodach doskonałości. I mówi, mnie tam to nie stać, nie jestem na to za mała, nie mam na tyle sił, ale to nie jest powód, żebym rezygnował z tych aspiracji i żeby się znaleźć na tym szczycie. Nie? I mówi, że musi znaleźć jakiś sposób, żeby się na tej górze znaleźć. I pod koniec XIX wieku we Francji winda była wynalazkiem. Ona była w domach ludzi bogatych. Teresa raz w życiu pojechała na pielgrzymkę ze swoim ojcem do Rzymu i wtedy jeździła windą. Między innymi w Nicei jest taki hotel w Nicei, gdzie jest pamiątkowa właśnie winda i hotel, w którym ona nocowała. I szukała właśnie takiej windy, która ją wyniesie na górę. Czytała w tekstach biblijnych i znalazła takie teksty, które potwierdziły tą jej intuicję, że rękami, które mnie wyniosą aż na górę, są twoje ramiona, Jezu, a do tego nie muszę się stawać coraz większą. Wystarczy, że będę pokorną, ale zdeterminowaną. Pomysł się pojawił wtedy, kiedy jeździliśmy właśnie w 2016 po raz pierwszy tą windą i przyznam dopiero, jak wsiedliśmy do windy i wjechaliśmy na pierwsze, drugie piętro odwiedzić chorych, no to wtedy sobie przypomnieliśmy ten tekst Teresy, że ona jest pewnie zachwycona, że może tą windą jeździć. No i postanowiliśmy, że gdyby się zdarzyło, że jeszcze raz Teresa przyjedzie, to będziemy musieli z tej okazji przygotować taką ładną, kolorową windę. No i to się nam udało właśnie zrobić, to co widzimy za plecami.
Prace trwały kilka dni i coś, co z pozoru wydawało się niedużym przedsięwzięciem, stało się bardzo wymagającym przedsięwzięciem.
W Betlejem zajmujemy się tworzeniem mozaik recyklingowych z kafli, z płytek. No więc na tym się trochę znamy i postanowiliśmy, że wykonamy właśnie z kafli, które zostały nam ofiarowane, taką właśnie mozaikę i mozaikę wykonali mieszkańcy Wspólnoty Betlejem, głównie tutaj pan Jurek, który jest też tutaj obecny z nami, no on tutaj przesiadywał niech do późna w nocy, żeby zrobić to porządnie. Pani Ania to wszystko projektowała. No, mieliśmy trochę mało czasu, więc nie do końca jesteśmy zachwyceni wykonaniem. Natomiast no, wydaje nam się, że wyszło dość przyzwoicie i cieszymy się z tego, że też mogliśmy coś zrobić dla innych.
Przy mozaice pracował pan Jurek, który jest odpowiedzialny za jedną połowę. Prace nie należały do najprostszych, ale wszystko udało się zrobić na czas.
Ja zrobiłem prawą stronę, a ksiądz, nie będę ukrywał, ksiądz zrobił lewą. To były 3 intensywne dni pracy i nocy, przede wszystkim nocy.
Jaką metodą to jest wykonane?
To jest z kapli, z pieca, bo tak zdun wykonuje piec i to są te kaple. I to trzeba po prostu poukładać jak płytki i trochę wyobraźni trzeba mieć, żeby kolory odpowiednio ułożyć.
Czy autor mozaiki jest dumny ze swojego projektu?
To jest trudne pytanie, bo można by zapytać tych, którzy oglądają, czy po prostu im się to podoba.
Wspólnota Betlejem nie zatrzymuje się w swoich projektach i co rusz na nowo zaskakuje. Cieszymy się, że tak wspaniała mozaika mogła powstać w Domu Pomocy Społecznej w Jaworznie i od teraz będzie upiększać przestrzeń wszystkim podopiecznym i pracownikom placówki.